Gość Radia Warszawa.
Będzie o świętowaniu dzisiaj, bo dzisiejszy dzień jest świętem i to trzeba to powiedzieć świętem radosnym. I ja to wymyśliłam. Powiedziała mi o tym pani Ewa Gnatkowska, założycielka Fundacji Hospicyjnej Mój Dom, którą bardzo serdecznie witam w studiu Radia Warszawa. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani Ewo, no to ja panią muszę zapytać o to, dlaczego dzisiaj świętujemy. Co takiego świętujemy?
Myślę, że święto zawsze jest jakimś akcentem, który zwraca, nakłania do zwrócenia uwagi na, w jakimś temacie. I dla mnie to święto to jest takie ukierunkowanie na radość bycia z chorymi. Bez względu na to, w jakiej oni sytuacji są, to w tym dniu szczególnie, jeszcze szczególniej noszę ich w sercu i mam pewną refleksję do tego, gdzie zdążam, jak z nimi współpracuję, czy jak im towarzyszę, co bym chciała jeszcze zrobić. Ale przede wszystkim w dzisiejszym dniu przenikają mi różne historie.
Mhm.
Przez mój intelekt, rozum, przez serce, przez doświadczenie, emocje. Także jest to dla mnie bardzo szczególny dzień.
I myślę, że dzisiaj mamy też tę szczególną okazję, żeby usłyszeć pani głosem, ale głosy tych, którzy najczęściej nie mają szansy, żeby zabrać głosu, bo albo leżą na oddziale, albo nie mają siły, albo do nas jest im...
Albo już nie mówią, nie mogą mówić.
Też tak może być, albo do nas jest im za wysoko, bo u nas trzeba się wdrapać na trzecie piętro.
Mhm. Mhm.
W Dniu Chorego, w Światowym Dniu Chorego oddajmy głos chorym, bo ja wiem, że pani ma listy ze sobą.
<laughs> Tak, tak sobie pomyślałam, że cóż ja mogę powiedzieć? Na razie jestem w miarę zdrowa, więc moim przesłaniem w tym dniu niech będzie list mojej podopiecznej, czteroletniej, która w, te, w obecnej chwili jest w bardzo trudnej sytuacji, ale przeszłyśmy już dużo. Zawsze z wielką miłością podchodziłam do tej osoby, bo osoba pozbawiona rodziny, takie przypadki się zdarzają u nas w fundacji. I o tej osobie, o której będę mówiła, jest Małgosia. Małgosia czeka na dom, który stworzymy, bo na razie my wychodzimy do domów. Ale celem naszym jest zbudowanie domu dla tych, którzy tego domu nie mają, a potrzebują opieki. I Małgosia właśnie jest taką osobą. I zapytałam, mówię, Małgosia, jak ty widzisz ten dom? Jak ty sobie go wyobrażasz? I Małgosia napisała mi list, który dzisiaj chciałabym Państwu przeczytać.
Przede wszystkim, jak każda inna placówka opiekuńcza czy medyczna, powinien być pełen troskliwych, empatycznych pracowników, bo dla bezradnego, uzależnionego całkowicie od innych człowieka to najważniejsze. Szczególnie jak jest świadomy, zdrowy umysłowo, czuje przecież lęk i przerażenie. Musi wiedzieć, że jest obok ktoś, kto ulży, kiedy boli, kto poprawi, kiedy niewygodnie, kto postara się skomunikować z chorym, by wiedzieć, czy wszystko jest okej. Chory musi mieć poczucie bezpieczeństwa, wiedzieć i czuć, że jest w dobrych rękach, że ktoś czuwa. Oczywiście ważne są wszystkie udogodnienia ułatwiające opiekę. Elektryczne łóżka, materace przeciwodleżynowe, podnośniki, wanny, łóżka i wózki kąpielowe. Miło by było, jakby chorzy mogli posiedzieć czy poleżeć na wózkach, na świeżym powietrzu, na ogrodzie. Rehabilitacja, opieka medyczna w razie potrzeby. Ale podstawa to ludzie. Opiekunki, opiekunowie, którzy potrafią wczuć się w czyjeś cierpienie. Którzy nie kpią, nie lekceważą, nie robią ze śmiechem zakładów, który z chorych teraz zawoła. Którzy będą pamiętać, że chory to człowiek. Człowiek, który ma prawo godnie chorować i umierać, któremu należy się szacunek i pomoc. Który nie powinien czuć się jak porzucony na poboczu pies. Opiekunowie, którzy będą rozumieć, że wałek pod nogą czy zwinięty ręcznik pod ręką to walka z bólem, a nie fanaberia. Że wszystko podnie- że wysoko podniesiona głowa przy leżeniu na wznak lub skręcona w bok pozwala uniknąć dławienia się śliną, katarem, a nie jest wymysłem chorego, by móc zapewnić choremu odpowiednią opiekę i pomoc w walce z bólem i cierpieniem. Bo w każdej chorobie strach i stres to szybszy postęp choroby. Bo nie ma nic gorszego niż panika, kiedy się jest w nieobliczalnych i lekceważących rękach, nie mogąc samemu ruszyć nawet palcem. Potrzebujemy tylko człowieka. Człowieka z sercem i wrażliwością.
I tu powinniśmy postawić kropkę, <laughs> zostawić Państwu długą chwilę na to, żeby ten rachunek sumienia, bo to jest rachunek sumienia dla każdego z nas. Rachunek sumienia nie dlatego, że to jest wyliczanie czy jakieś rozliczanie z tego, co robimy, czy nie robimy, tylko ja mam wrażenie, że choroba, cierpienie to jest tak trudny temat, że bardzo trudno nam sobie z, z nim poradzić, podejść do niego. Zapytałam panią i teraz ponownie to pytanie chcę postawić o też o to, dlaczego czasami tak traktujemy cierpienie, często w Kościele katolickim to się pojawia, tak mówimy o nim bardzo wzniośle, bo nie, nie potrafimy chyba też traktować go jako coś codziennego.
Naturalnego.
Tak wygląda życie. Życie jest radością i jest cierpieniem. Są łzy i taniec. W Piśmie Świętym mamy wyliczone. Tak wygląda całe życie. Jeżeli się izolujemy od jakiejś części tego życia, to sam, sami sobie szkodzimy, dlatego że przede wszystkim otwartość na przeżywanie tworzy we mnie człowieka. Mogę tutaj podpowiedzieć taką jedną myśl, która też jakoś mnie wpisała się tutaj w ten temat. Mianowicie Edyta Stein napisała doktorat o wczuciu. O wczuciu. I właśnie o to chodzi, że jeżeli uciekamy, to nie możemy się wczuć. A wczucie jest startem do tego, żeby coś przyjąć albo być gotowym na to, żeby przyjąć.
Mhm.
Jeżeli coś przyjmiemy, a jeszcze się douczymy, oczywiście bez nauki myślę, że no można na intuicji takiej naturalnej, jak najbardziej. Ale dobrze by było jeszcze dokształcić się, dowiedzieć, dopytać, może skorzystać z czyjegoś doświadczenia.
Mhm. Mhm.
Jeżeli mam takie doświadczenia w fundacji, że jeżeli ktoś zaczyna uciekać, że jeżeli rodzina zaczyna uciekać od chorego, to chory to przeżywa jako cierpienie podwójne, a nawet powiedziałabym, że na sto procent cierpienia chorobowego w chorobie to jest osiemdziesiąt procent, które my gotujemy nieprzygotowani do tego, żeby, żeby być towarzyszem, żeby ich wzmacniać.
Mhm.
I naprawdę dużo nie trzeba, tylko trzeba chcieć, trzeba się wczuć po prostu.
Mhm. Wiele mam myśli, ale przede wszystkim e, chciałabym zapytać o to, co możemy poradzić wielu naszym słuchaczom, którzy być może mają albo mierzą się właśnie w tym momencie z e, jakąś nagłą chorobą bliskiej osoby. Trzeba się zająć tą osobą. I jaki jest taki pierwszy krok do wczucia, o którym pani powiedziała? Bo ja już widzę też to, że to wczucie to jest też koszt, bo wchodząc w bliską relację ponosimy ten koszt. Dlaczego warto w takim razie pisać się na te koszta?
Ja myślę, że jeszcze troszkę bym tą perspektywę przeobraziła. Przyszedł mi na myśl neurolog, psychiatra, psycholog Frankl i jakoś rozkochuję się w nim ostatnio. Bardzo mnie porusza to jego spojrzenie, że w każdej trudnej sytuacji, tragedii, traumie, którą zresztą sam przeżył w obozach koncentracyjnych, tracąc całą swoją rodzinę. Właśnie Viktor Frankl stworzył logoterapię, która jest oparta na sensie. Jeżeli troszkę przeobrazimy to swoje myślenie, serce, postrzeganie sytuacji, to ten sens również znajdziemy w cierpieniu, które, no, które jest na świecie, które jest zjednoczone z naszym życiem.
I on prowadzi do takiego pozytywnego spojrzenia na to cierpienie, że każda sytuacja jest jakimś impulsem do zmiany i w tym momencie trzeba siebie zmienić najpierw, nie zmieniając kogoś. Więc nie zmieniajmy tych osób chorych, cierpiących, tylko najpierw siebie dokonajmy pewnej refleksji, zmiany, żeby móc zrobić ten krok. I myślę, że tutaj jeszcze wpisuje się tak samo w ten list Małgosi, ale w ogóle w bycie przy chorym, bardzo pięknie wpisuje się ostatnia encyklika naszego ojca Franciszka, Dilexit Nos, która jest o miłości i o sercu. Bo będąc przy chorym, naprawdę trzeba akcent położyć na serce.
Niekoniecznie na to wszystko, co zewnętrzne, na zaspokojenie. To jest też bardzo ważne, ale jedna z koleżanek, która ma chore dziecko, powiedziała do mnie, wiesz, Weronika, najważniejsze jest to, żeby ta choroba i to cierpienie nie było centrum. Żeby życie toczyło się normalnie. Choroba jest jednym z elementów normalnego życia.
Zgadzam się. <laughs> Zgadzam się, chociaż to jest taki bardzo szeroki temat i myślę, że to, co jest jeszcze ważne, że każda choroba, każdy człowiek jest inny. Więc to, co takim drugim punktem, który bym dała taki drogowskaz, to wczucie jest startem do tego, żeby poznać, żeby, żeby poznawać.
Mhm.
A jeżeli jest poznanie, to coraz mniej jest lęku. Bo wtedy właśnie ten akcent, o którym pani mówi, kierujemy na poznaniu i na działaniu, na zrobieniu czegoś. A może nie zrobieniu, po prostu byciu. Ale też jest zgoda, żeby być, a nie działać. Więc to jest taki drogowskaz, że najpierw jest jakby przyjęcie tego wszystkiego, a z tego, ponieważ każdy jest inny, każda choroba jest inna, każdy ma inną sytuację, jest indywidualne podejście do naszych chorych.
Dwa drogowskazy na dzisiaj. To oczywiście nasze nieostatnie spotkanie w studiu Radia Warszawa. Bardzo dziękuję za spotkanie. Naszym gościem była pani Ewa Gnatkowska, założycielka Fundacji Hospicyjnej Mój Dom. Bardzo dziękujemy też za całą pani działalność.
Bardzo dziękuję.
Do zobaczenia, do usłyszenia.
Do zobaczenia.